Siemanko moi drodzy, ja się nazywam Pulsar i witam was w piątym odcinku Resonant Rise'a na Extreme Techu. I co? Po pierwsze, trochę rozbudowałem moją fabrykę potionów. Tutaj oczywiście nasz Tesseract też działa, ale nie chce mi się tutaj go przemieszczać za każdym razem. Tutaj możemy kompaktową y, zrobić y, energię z tych potionów przy użyciu dwóch ender chestów. Dlatego tak chyba postanowię, żeby zrobić. Co jeszcze? Mieliśmy zrobić grinder. Już troszeczkę się przygotowałem. Tutaj będzie grinder główny, który tylko i wyłącznie będzie produkował dla nas, co, jak to się nazywa? Hmm. Jak to się nazywa? Essence? O, tutaj mam to. Essence Bucket. Mine Factory. No, to ogólnie chodzi o, o tą esencję z mobów. Dlatego musimy tutaj postawić grinder. Jeden. Autospawner postawimy gdzieś indziej, powiedzmy tutaj. Taką małą faremkę zrobimy na tych summonerów i tak dalej. A tutaj postawimy taką. Ok, więc to musi tak wyglądać. Tutaj nasza bateryjka. Tam do grindera idzie prąd, czy energia stąd, R F-ki. Tutaj są dwa potion generatory. To musi na kratkę działać, bo to są yy, item translocators. Więc muszę to zrobić tak. Tu jest zaznaczone, co z tego ma wychodzić. Więc tu ma trafiać, ma trafiać potionki. Teraz musimy odbiór tych potionek yy, zaznaczyć. Też na jedną kratkę. Czyli musiałby być gdzieś, gdzieś tutaj. Tu się nic nie psuje? Nie. A, jeszcze muszę wam pokazać. Dobrze, czyli jak to będzie tu, ten Ender Chest, to będzie ok? Powinno być ok. Więcej translokatorów. Teraz tak, tu i tu, i tu, i tu.
Tu musimy zaznaczyć i tu, że wychodzi butelka z wodą tylko. I włączamy. I tu też. Tu wychodzi, tu wychodzi. A buteleczki pójdą już do produkcji. No dobrze, to co? Musimy wyłączyć przede wszystkim te światełka. Tutaj damy... Tu już będzie ciepło, yy, ciemno, ale dodatkowo powinny się mopki pojawiać. Okej, jednak muszę to zakryć całkowicie, więc wezmę, zrobię to tak. Niech tam sobie to działa. Tu będziemy widzieli, czy coś się zbiera. Tu od dołu puścimy tymi kabelkami. Tylko nie mam tych kabelków, więc będę musiał je naprodukować. A zobaczcie, jaki ja głupi jestem. Przecież ja muszę to włączyć. I teraz powinno się wszystko dziać. Dobrze.
A jak zamknę, to już bardzo dobrze powinno się dziać. Ok, i łączymy do drugiego grindera. Znaczy autospawnera, dokładnie. Autospawner ma prąd, czy tam jakby to nazwać, energię. I tu dopiero ta skrzynka będzie miała rację bytu. No, ładnie jest zamknięte. Ok, weźmiemy Mother Spider. Chyba nie musi być tutaj exact copy. Nie ma co się bać, bo jeszcze nie mamy żadnej esencji. Ok, chyba wszystko zaczęło działać. Nie trwało to długo. Już mamy Spider Egg. Tu latają zwierzątka. Oj, tutaj jak, jakieś infernal są też. Mam nadzieję, że nie wyjdą.
Okej, żeby naprawić całą sytuację, wpadłem na pomysł, żeby podłączyć wyłącznik do grindera i do y, autospawnera. Jednak gdy wyłączymy już autospawner, to grinder musi cały czas chodzić, żeby wybić te moby, które są w środku, jakbyśmy coś chcieli. Jeśli naraz będziemy wybijać wszystko... Jezu, co tam się dzieje? Po prostu wyłącznik zrobimy tutaj. Teraz na pewno nie działa. Teraz też nie działa? Nie, no działa. Teraz działa. A teraz nie działa. Więc będzie pasować. Okej, tak jak też obiecałem, tak zrobimy, czyli zajmiemy się tymi petami. Jak tylko znajdziemy jakiegoś kameleona, od niego zajdzie, zaczniemy. Od niego zaczniemy. Mamy tutaj go. Za pomocą melon, melona możemy go karmić. I zaczekaj. Shift plus... Czym ja mam? Snake plus right click, ale może z gołą łapą. Pewnie muszę mieć gołą łapę. Okej, za pomocą oka pająka go po prostu leczymy. I teraz co? Nie wiem co. Bierzemy tego drugiego peta.
I widzieliście, z tego jajka wypadł nam shell, czyli skorupka tak zwana. I za pomocą tej skorupki będziemy mogli tego pajączka sobie, sobie podnosić. Czyli zobaczcie, mogę go znowu podnosić. A, bo tutaj miałem to. Dobra, ale nie o to chodzi, żeby... Dlaczego on jest... O, nieładnie z jego strony. Uuu, panie, ty chcesz nas zabić. Po prostu raz jeszcze rozbijać tego. A ja po prostu muszę go załatwić, bo... Dobra. Wracamy. Czyli pójdę sobie po jeszcze jedno jajko. Znowu Infernal, ja nie mogę. Muszę cię zabić, kolego, bo będziesz... Ty będziesz mnie... Na pewno będziesz mi sprawiał problemy. Ja muszę cię zabić. Musimy jakiegoś normalnego wylosować w końcu. Dobra, jest normalny. Jest normalny, więc go żywimy. Już widzę tamtego, jakbym go... I mamy Mother Spider... Nie, Baby Spider, ale w postaci tego. Dobra, i na tym mogę jeździć. Ale zasuwa, ja nie mogę. Tylko nie wiem, czy tego mogę chować sobie pajączka. Obawiałbym się, że...
Ciekawe jak schodzenie po ścianie, żebym ja się nie zabił tutaj. Tyryryry, tyryryry, tyryryry. Ale zobaczcie, czy to nie jest fajny pomysł. Nie wiem, czy teraz tego pajączka pewnie mógłbym... No obawiam się, ale spróbujmy. Spróbujmy. Schodzimy z shiftem i go zapakować znowu do, do shella. Nie da się. Bo to jest już nasz, nasz ziomeczek. Dobra, to sobie wyrzućmy. I teraz on będzie sobie za nami chyba chodził. Nie, czy on będzie stał w miejscu? Ta, będzie stał chyba w miejscu. A teraz będzie za nami chodził. Czyli wszystko rozumiem. Już jak to działa. Czy mogę cię zabrać z powrotem? Nie, ale jesteś super gościem. Teraz tutaj mamy drugiego gościa, który będzie nawo-, dawał buffy. Będzie za nami chodził. Albo będzie stał. I tego gunpowder leczymy. Czyli tak, stójcie. Ty będziesz stał tu i ty też będziesz stał tu. I jakie one są słodziaki. Armia takich pajączków i możemy tutaj się czuć bezpiecznie.
Ty stoisz tutaj. Ty też stoisz tutaj, maluchu. Nie, czy ty nie, nie wiesz, co to znaczy stój tutaj? No dobrze, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Taki chaotyczny trochę był. Co w przerwie zrobię? Na pewno beacona, bo mam dużo złota i szkoda by było go marnować tutaj i, i może dopracuję lepiej tą farmę, żeby można było ją wykorzystać. No nic, ja się z wami żegnam i idę montować ten film, bo nie wiem, jak to pójdzie. Na razie, cześć, do następnego.